Brawa, brawa. A jednak jest. Rafał Brzeziański poprzeczkę. Brawo dla Rafała Brzeziańskiego.
Zwycięstwo 9-0 na pewno cieszy. Czy przeciwnik był tak słaby, czy wy tak dobrze zagraliście dzisiaj?
26 sierpnia
Ja mam w ogóle mieszane uczucia po dzisiejszym meczu, dlatego że w środę zremisowaliśmy mecz, gdzie nie powinniśmy zremisować, dlatego że graliśmy po prostu słabo, graliśmy bez ambicji.
Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Dzisiaj niestety, znaczy stety, akurat zmieniło się to wszystko i dlatego zespół, który mówi, chce grać o coś, jest młody, ambitny i posiada duże możliwości, to musi grać po prostu tak jak w dzisiejszym meczu, gdzie pełna jedenastka plus rezerwowi chodzą i walczą od pierwszej do ostatniej minuty i nie zwracają uwagi na przeciwnika, tylko patrzą na siebie. I to nam się dzisiaj udało, aczkolwiek mówię, po tych trzech meczach w tygodniu jest, no mamy lekki niedosyt.
Brawo, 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 jeszcze raz brawo. Wspaniałe uderzenie kapitana hutniczego zespołu Marcina Pasionka.
W trzech minionych meczach, jak pan myśli, którzy zawodnicy spisują się najlepiej w zespole, którzy jeszcze powinni popracować?
Ja wyróżniam najbardziej doświadczonych zawodników, czyli Marcina Pasionka, Rafała Tabaka, Pawła Czajkę, Arka Garzeła, dochodzi do tego Krzysiek Świątek, no a dzisiaj w dzisiejszym meczu również Dawid Szewczyk prawidłowo się rozwija, no i wielu innych zawodników, no po prostu oni mają grać, mają walczyć i mają w każdym meczu zostawiać zdrowie na boisko, to jest ich rola. No dzisiaj to zrobili, dlatego wynik jest taki, jaki jest.
W poprzednim sezonie otarliście się o awans do drugiej ligi. Czy jest szansa na awans?
W tym roku na pewno mamy troszeczkę inne cele. Chcemy grać w każdym meczu. Wiadomo, że jesteśmy bardzo osłabieni, dużo zawodników nam odeszło. No, a życie pokaże po pierwszej rundzie, w jakim jesteśmy miejscu.